Witam serdecznie wszystkich. Mamy dzisiaj sobotę, weekend, a więc postanowiłem nagrać niedługi filmik odnośnie produktów kupionych na Temu i chcę się podzielić opinią, oczywiście moją subiektywną opinią na temat jakości wykonania i tak dalej, i tak dalej. Czy się opłaca kupować? Zaraz się okaże, ale ja już swoją opinię znam, więc postanowię podzielić się z Wami. Tutaj mam, <clears throat> zaraz zrobię zbliżenie, pokażę Wam już dwa produkty z Temu zostały przetestowane. One pomogły mi w naprawie samochodu, gdzie jest trudny, trudny dostęp do obejm rur. Za chwileczkę pokażę, o co chodzi. A więc tak, pierwsza rzecz, którą pokażę i którą wykorzystałem, są to szczypce do obejm rur, które, no wiadomo, są zaciskane, węże dolotowe, rur, chłodnicy i tak dalej. I postanowiłem coś takiego kupić, gdyż no, samymi kombinerkami ciężko mi było się dostać do niektórych miejsc. I jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest nawet spoko, w porządku jest. Zostało to przetestowane przeze mnie. Nic się nie wygięło, nic się nie połamało. Jak za te pieniądze uważam, że jest to w porządku. A zaraz pokażę, o jakie pieniądze chodzi. Za raz, dwa i trzy. Za te trzy rzeczy, za te trzy przedmioty, tak? Które mam tutaj w ręku. Według mnie jest to bardzo dobra cena, gdyż to pomaga nam w naprawie samochodu. Jest to fajne urządzenie samozaciskowe, tak? Samo się zaciska. Jest elegancko. Te mniejsze również. One są proste. Troszeczkę <clears throat> no prostsze, takie nie są wygięte. Też są super. Fajnie wykonane. I najlepsze są te, gdzie jest trudny dostęp do tych opasek. I to nam bardzo pomaga w odpięciu takiej spinki, w otworzeniu takiej opaski właściwie i wyciągnięciu rury, która jest potrzebna nam, aby ją wyciągnąć. Także to z tego jestem zadowolony, bo to To urządzenie bardzo mi pomogło w naprawie mojego samochodu. I to urządzenie jest dużo lepiej wykonane, gdyż jest z grubego metalu wykonane, tak? Jest grubsze, mocniejsze. Także według mnie polecam. Polecam zakupu tego. Ja jestem zadowolony i za chwilę pokażę na szybko. Kolejna rzecz to jest, chwileczkę, są to sztypce do opasek przegubów, do zaciskania przegubów, tak, do opasek, które kupujemy, tak, opaski do przegubów i tym się zaciska, tak, zapina się właściwie. Też jest fajnie wykonane, mocne, ściskam to w ręku, nic się nie dzieje, nie wygina się, także według mnie super. I kolejna rzecz jest to <clears throat> takie urządzenie do tych opasek taśmowych, gdzie nakłada się tutaj tą opaskę, wsuwa się wiadomo tutaj, zaciska się, w sensie <clears throat> chwilę, to działało. O tak. Tu się przykłada tą opaskę, tu się przykłada i się skręca, tak? I się wtedy zaciska cała opaska, tak jak powinna być, też również do przegubów i różnego rodzaju. Także też to jest spoko, spoko wykonane. Tutaj jedynie muszę dokręcić imbus, śrubę imbusową, żeby to nie wypadało, tak? Ale tak to jest naprawdę też super wykonane. Także to też mi się przyda, gdyż mam tą gumę przegubu do naprawy. I to za to dałem. A więc przechodzimy do następnych produktów. Dobra, tak. W międzyczasie nie otwierałem jeszcze niczego tutaj, jeżeli chodzi o te inne produkty. Nie otwierałem, nie sprawdzałem. Więc tak, kolejną rzeczą, którą wziąłem i ona mi się przyda, myślę, że mi się przyda, taki pasek Wziąłem go ze względu na, gdyż czasami chodzę na ryby i on mi się przyda do nerki, która jest też, można dostać nerkę, w sensie taką saszetkę, którą się mocuje też do tego paska i można powkładać sobie różnego rodzaju przynęty i tak dalej. I to wiadomo, zapina się na swoje biodro, tak? Wziąłem taki pasek, żeby to szybko zakładać i ściągać. Taki pasek fajny. Wziąłem taki kolor, gdyż mam i plecak też wojskowy o takich barwach. Także to jest kolejna rzecz. Kolejna rzecz to jest, nie wiem, jakby to nazwać. To są takie kurde, nie wiem, no, do wyciągania różnych o-ringów, uszczelek z trudno dostępnych miejsc i tak dalej. Coś wydubać, coś wygrzebać. To jest idealne. Przyda mi się to na pewno, gdyż nieraz potrzebowałem coś takiego. Fajnie wykonane, żadnych uszkodzeń. Naprawdę według mnie jest dobrze wykonane. Zda egzamin. Zda egzamin. I przyda się nieraz. Tak to wygląda. To jest temu, tak? Dobra. Kolejna rzecz to są przynęty na ryby gumowe, silikonowe, czy jak to tam się nazywa, różnego rodzaju i koloru. Tak to wygląda. Fajnie zrobione, nie byle jak. Normalnie jakbym kupił w sklepie wędkarskim. Tak samo i to tutaj wygląda. Kolejny przedmiot to też są przynęty na ryby. Też fajnie wykonane.
Tak to wygląda. Super. 4 sztuki. Super. 4 sztuki. Opis, jak to zakładać na haczyki. Także spoko. Jeśli chodzi o sklepy wędkarskie, wiadomo, że to trochę drożej tam jest. Tutaj zaoszczędzę. Tutaj wziąłem haczyki. Ja może otworzę. Haczyki, tak. Różnego rozmiaru, wielkości. Też fajnie wykonane, są mocne. Nic się <clears throat> nie wygina, nie łamie. Są bardzo naprawdę mocne. Bardzo mocne są. Także tu jest kilka sztuk tych haczyków. Tutaj kolejna przynęta. Nie otworzyłem tego jeszcze też, ale zrobię to pierwszy raz przy Was. 12 gram. I to wygląda tak. Nie będę tego odpinał. I taka przynęta. <clears throat> Tak. Tak to wygląda. Tu mamy haczyk. Także spoko. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Kolejna przynęta. Kolejna przynęta. Też nie otwarta. Tak na szybko otworzę. Naprawdę super zrobione. Super wykonane. Nierówności. Fajne. 13 gram. Naprawdę super wykonane. Ok, kolejna przynęta to jest na szczupaka. Tak. Można użyć ją na szczupaka. Tak wygląda. Ma przypominać kaczkę. <clears throat> Tak. I tak to wygląda.
Też spoko wykonane. Nic temu nie brakuje. Także super. Takie agrafki kupiłem, tak? 50 sztuk. Dziesiątki. Dobra, takie agrafki prześwietlę. Kolejna przynęta. To też jest kaczka z gumy, tak? Tutaj są obrotowe te, nie wiem, łapki, czy jak to się mówi. I to się w wodzie obraca. Także też fajnie wykonane. I to jest gram, nie pamiętam ilu gramowe, ale chyba 10 gram. Także takie coś super, fajnie wykonane. Tutaj jest podobna przynęta, choć nie taka sama, ale podobna do tej. I ta ma 12 gram. Też na szczupaka, czy tam różne inne ryby. Super wykonana też, naprawdę. Jestem zaskoczony, jak to jest fajnie wykonane. Naprawdę super wykonane. Także polecam, naprawdę. Polecam zakup tych przedmiotów na Temu, gdyż no oszczędzacie, kurde, oszczędzacie pieniądze. Dobra, tu kolejne przynęty na okonie i tak dalej, tego typu. Super, fajnie, jaskrawe, białe. Też naprawdę fajnie, super, super wykonane. Jest ich sztuk chyba 10, o ile pamiętam. Kolejna przynęta. Kolejna przynęta to jest Tak. Dobra. Taka sobie przynęta. Też na pewno na okonie, na szczupaki, innego rodzaju ryb. Także przetestuję to kiedyś na pewno i sprawdzimy, jak to działa. Jak się mówiło na to, zapomniałem. No, pewnie większość osób wie, o co mi chodzi. Kurde, no wyszło mi to z głowy, jak to się nazywa. To mam na końcu języka, ale nie potrafię powiedzieć. Dobra. To jest właśnie to. Stalki czy coś takiego chyba, tak? Stalki. Tak, być może stalki, tak? Tak, z agrafkami i spinkami. Dobra, to jest chyba tutaj 10 sztuk. 2, 4, 2, 4, 5, 2, 4, 5, albo 20 sztuk to jest. Dobra, ja wam wszystko na koniec filmu wyświetlę screeny, co jak się nazywa i ile kosztuje. Będziecie widzieć. Chcę pokazać jeszcze jedną rzecz, którą kupiłem jakiś rok temu. Jest to stojak, uchwyt na wędkę. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest naprawdę bardzo dobra. Solidny materiał, solidny plastik. Naprawdę fajnie to jest wykonane. Tutaj wiadomo, ustawiamy sobie kąt i kąt wędki, jak ma być, pod jakim kątem ma być, no nie wiem, wstawione, tak? Tutaj metalowe pręty wbijamy w ziemię i tutaj mam wędkę. Wędkę zakładamy w ten sposób, tak, ona sobie tak stoi i tutaj mamy takie fajne mocowanie, tak? Tak to wygląda. I tutaj sobie regulujemy ten kąt, tak, jak ma być. Tutaj jest ta śruba.
O, i sobie różne kąty ustawiamy. Także fajna to jest rzecz. Fajny przedmiot. Godny polecenia i zakupu. Także polecam bardzo. Łatwe do schowania w plecaku. Nie zajmuje dużo miejsca. Także polecam. Przedmioty. A więc tak, takie coś. Są to wykrętaki do urwanych śrub. Tak, to są wykrętaki, ale mam podobne wykrętaki kupione na znanym portalu aukcyjnym tutaj w Szkocji, w UK. I kurde, one mi się nie sprawdziły. Po prostu nie wiem. Te wycięcia tutaj, zadziory są za słabe. Za płytko wycięte tak jakby i one się wyrabiają szybko. Także podejrzewam, że tutaj jest tak samo. Także jedyna moja opinia jest taka, że lepiej dołożyć trochę więcej pieniędzy i kupić dużo lepsze te wykrętaki niż te, gdyż no na pewno albo zdadzą egzamin, albo nie, w co wątpię. I ostatnia rzecz, ostatni przedmiot ze sklepu Temu jest to taki klucz, nasadka właściwie, o rozmiarze 22. Nie wiem, czy będziecie widzieć. 22 do odkręcania sond lamp, które znajdują się przy tłumikach, przy kolektorach itd., itd. Także to już jest sprawdzone. Ja to sprawdzałem i naprawdę zdaję egzamin. Robi robotę. Także kiedyś dorabiałem sobie swój własny klucz do sond lamp, ale no kiepsko to wyszło. Co prawda odkręciłem sondę lampy, ale szybko klucz się tak jakby obrobił. To jest w porządku, super w porządku i naprawdę jest wart zakupu, także polecam. A więc to tyle w dzisiejszym filmie. Także moja opinia jest taka, że warto jest kupić produkty na Temu. Po pierwsze, oszczędzamy pieniądze. Po drugie, dobrze jest to wykonane. Nie widzę żadnych wad. Chociaż te wykrętaki mogłyby być wykonane lepiej. To jest jedyny produkt, który no nie pasuje mi, nie odpowiada.
I po trzecie, co mogę powiedzieć? No po trzecie, no polecam, tak? Polecam. Jest to moja opinia. Nie jestem do tego zmuszony. Nie płacą mi za to, żebym robił teraz filmiki za produkty, które na przykład kupiłem za swoje pieniądze. Nie zostanie mi to zwrócone, nie zostanie mi zapłacone ani nic. Także sam od siebie zrobiłem ten filmik i no powiedziałem prawdę, tak? Także moim zdaniem polecam. Także zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału, gdyż no, powtarzam się po raz kolejny, pomoże mi to w rozwinięciu mojego kanału YouTube. Także pozdrawiam, cześć, hej.